Wiadomo, że dla wsparcia bloga, dla wsparcia jego promocji ważną rolę pełnią usługi i portale społecznościowe takie jak Facebook czy Google. Tutaj właśnie mam umieszczone na blogu odznaki Google, Google Badge. Są to proste wtyczki, których kod generujemy na odpowiedniej stronie usługi dla deweloperów. Przy czym są one uniwersalne, można je umieszczać zarówno na blogu WordPress jak tutaj, jak i na przykład na portalu Joomla, jak to tutaj widać, na portalu Joomla, jak również na prostej, statycznej stronie HTML. Jaką rolę pełnią odznaki Google? Otóż łączą Twoją stronę internetową, Twojego bloga z Twoją stroną na Google+. Jak na przykład tutaj ta odznaka prowadzi do mojej strony prywatnej na Google+. Po kliknięciu otwiera się strona prywatna Google+ na zakładce wpisy, gdzie umieszczone są wszystkie wpisy, które tam dodałem. Zresztą wpisy tutaj są dodawane praktycznie automatycznie przez odpowiednią wtyczkę, o której będzie przy okazji. Strony z Google Plus mają duże znaczenie dla pozycjonowania bloga, jak również dla propagowania Twojej treści w internecie. Otóż na przykład dla frazy ankiety Google na pierwszej stronie wyników wyszukiwania znajdują się dwa wpisy, znajdują się dwa snippety dwa wyniki wyszukiwań. Jeden prowadzi właśnie do prywatnej strony Google+, gdzie został opublikowany krótki anons o kolejnym artykule na moim blogu. Po kliknięciu w grafikę jesteśmy przenoszeni na bloga. Również autoresponder GBO na przykład znajdziemy znowu na pierwszej stronie wyniku wyszukiwania snippet z mojej strony Google+, również zawierający krótki anons prowadzący z powrotem na mojego bloga. Czyli jest to niejako dodatkowy kanał dystrybucji naszych wartości oraz źródło linków przychodzących i to wartościowych linków, bo pochodzących z portalów społecznościowych. Aby wygenerować kod odznaki Google, zresztą tą odznakę tam też dostosujemy do naszego bloga, znaczy jej szerokość, schemat kolorystyczny oraz format wyświetlania, wchodzimy na stronę developers.google.com. Tam jest to strona główna usługi Google dla deweloperów, strony dla deweloperów. Tam wybieramy produkty. Dalej w sekcji produkty wybieramy Google+. Przewijamy się niżej na sekcji Google+ produkty. Odnajdujemy plugin, wtyczki, plugins. Klikamy. Przenosimy się do sekcji wtyczek. I tutaj mamy wtyczki dla stron internetowych, websites. Odnajdujemy Badge. Klikamy. Znajdujemy się w tej chwili na stronie generacji kodu wtyczki Google Badge, czyli odznaki Google. Czyli kompletny adres bezpośrednio na stronę generowania kodu wtyczki jest https://developers.google.com/plus/web/badge. Zresztą ten cały link znajdziecie u mnie na moim blogu we wpisie, w którym jest umieszczone również to wideo. Oczywiście, aby wygenerować kod odznaki Google, musimy posiadać stronę na Google+. A stronę na Google Plus będziemy posiadać, jeżeli będziemy mieli konto prywatne w Google. Konto prywatne w Google uzyskujemy w momencie zakładania poczty Google, klienta poczty Google, czyli Gmail. Jeżeli jesteśmy zalogowani do naszej poczty Gmail, to jednocześnie jesteśmy zalogowani na stronie Google Developers. Tak działają wszystkie usługi Google. Starczy być zalogowanym do jednej, a po wejściu na inną okazuje się, że już tam też jesteśmy zalogowani. Przejdźmy zatem do naszej odznaki Google Badge. Po pierwsze, musimy wybrać użytkownika Google, czyli do jakiej strony Google Plus ma prowadzić odznaka. Powiedzmy, że wybieram moją stronę prywatną.
Wybieram moją stronę prywatną. W tej chwili pojawia się podgląd na moją prywatną stronę Google+. Mogę również wybrać stronę firmową, co jest niejako odpowiednikiem fanpage'a Google. To jest w tej chwili moja strona firmowa na Google. Jak również mogę wybrać społeczność, z tym, że społeczność, jeżeli chciałbym wybrać społeczność, to wprowadzam inny adres i podaję adres społeczności. Pozostańmy zatem przy profilu prywatnym, przy prywatnej stronie Google+. Następne pole umożliwia, następna opcja umożliwia nam dobranie formatu wyświetlenia. Tu w tej chwili mamy ustawione wyświetlanie logo. Możemy przejść na ikonę. Będzie tylko ikonka Google Plus wyświetlana. Przejdźmy zatem do logo. Możemy wyświetlać w układzie pionowym jak tu lub poziomym. Chwilę czekamy. To jest wyświetlane w układzie poziomym. Powróćmy zatem do pionowego. Wybór układu oczywiście zależy od Ciebie, od Twoich preferencji. Następnie ustawiamy szerokość odznaki. Możemy to ustawiać suwakiem, bądź tu wpisywać bezpośrednio w pole szerokość, powiedzmy 290. Po kliknięciu zostaje ustawiona szerokość odznaki. Kolejny jest motyw koloru, kolejną opcją. W tej chwili mamy tu jasny motyw, ciemny motyw. To zależy od preferencji, od wyglądu, od layoutu Twojego bloga. Dalej możemy włączać lub wyłączać zdjęcie okładki. W tej chwili mamy bez zdjęcia okładki. Możemy włączać, wyłączać opis oraz wybrać domyślny język. Język domyślny jest ustawiany na podstawie naszych ustawień w profilu Google. Po ustawieniu odpowiedniej szerokości oraz schematu kolorystycznego możemy skopiować kod, który znajduje się w tym miejscu, z tym, że kopiujemy cały. Należy przewinąć i skopiować cały. Skopiowany kod wklejamy na przykład do widgetu na naszym blogu WordPress. Na zapleczu bloga wybieramy wygląd, tam widgety, teraz wygląd, widgety, widgety. U mnie mam dwa sidebary. Jeden jest właśnie dla strony Home i tutaj mam umieszczone właśnie widgety, między innymi szkolenia Jana Google+, właśnie widgety z Google. Widget typu tekst przeciągamy do sidebara Home, wklejamy skopiowany ze strony Google Developers kod.
Możemy ustawić tytuł bądź pozostawić widget bez tytułu. Ja powiedzmy ustawię tytuł testowa odznaka. Klikamy zapisz. Widget został zapisany. Odświeżamy front bloga, bo tam umieściłem ten widget w sidebarze strony home. Przewijamy się. Oto i się pojawił nasz widget testowa odznaka.